Hi you guys, it's me, Mudormutina i dzisiaj zabiorę was do krainy relaksu. Rozsiądźcie się w waszych fotelach, krzesłach, kanapach, kartonach, co kto ma, nieważne. I odegramy dzisiaj jeden z najpopularniejszych trendów. ASMR. Przygotowałam tu wiele, wiele czynności, które zrobimy i mam nadzieję, że będziecie zachwyceni tak jak ja jestem. Oh my god. First of all, zanim zaczniemy, pamiętajcie, żeby zaobserwować mój Instagram, bo na 110 tysięcy będzie konkurs. Zostawcie subskrypcję i łapkę w górę, because I'm what? Fabulous. Yes, bitch. I'm rich. <laughs> To się nawet zrymowało. Fantastic. Fantastic, fantastic. Girl, the girl, girl, I know it's not mine, ale I'm a huge fan. Listen this. Oh my god. I teraz. Hear that? Oh, did you hear that? Teraz. O, tak, tak. Nakładamy na buzię kremik nawilżający. O tak. Czujecie to? Is very moisturizing. Very, very that. Love it. Love it. Okay. What's next? Okay, next step. Żeby być wiecznie młodym, potrzebujemy czegoś pod oczy, dlatego patrzcie, co przygotowałem. Są to płatki pod oczy ze śluzem z róży, wody i chuj wie czego jeszcze, bo nie wiem. I wyciągamy nasz obiekt westchnień. Oh my god. O, o, czujecie to? Czujecie? I bierzemy drugi, teraz już łapką. Oh my god. It's so gorgeous. It's so gorgeous, so gorgeous, so gorgeous. Słuchajcie, czuję, że jest <clears throat> Thank you so much. Chciałem was się też zapytać, co myślicie o moich kolczykach. Może trzeba je wymienić na takie diamentowe? Co wy na to? Chyba zostanę przy tych. Ok, guys. Betty potrzebuje być more hydrated, dlatego przygotuję dla was mój ulubiony koktajl, który składa się z dwóch składników. It's water. O, tego się nie je. Wariatka. I do tego potrzebujemy jeszcze troszeczkę miski powietrza. Już wam pokazuję, jak trzeba przygotować ten koktajl. Bierzemy sobie kryształy, które są warte więcej niż milion słów. Woda. Uwaga. Chciałem zasłonić was. I teraz jak mamy tu powietrze i powietrze, już mamy nie za dużo, ponieważ liczę kalorie. Przelewamy do drugiej szklanki i miksujemy jak prawdziwi barmani. O tak, o tak, o tak. Pozwólcie mi na trochę prywaty i wezmę sobie łyczka. Od razu lepiej. Powiem wam, że niezłe to są balony po prostu. O tak. Did you enjoy? Przyrzekam, że to był balon. Ale nikt mi niczego nie udowodni. To też był balon. To już nie był balon. Myślę, że musimy zdecydować się na jakąś perukę, ponieważ wiem, że moje włosy są piękne i je kochacie, ale przygotowałem kilka opcji. Jedna bardziej karnawałowa.
Myślę, że odpada. Mam również taką białą perukę. Nazwałem ją Scarlett. Scarlett przeżyła wiele i potrzebuje małego reperowanka. Okej, zaczynamy czesanie. You like that? Okej. Zdecydowałem się, że peruka to nie będzie dobry pomysł, dlatego odzieję moje okulary wstydu. O, jest. Uuu, od razu lepiej, nieprawdaż? Tak właśnie. Mam ochotę sobie pograć troszeczkę na mojej... Mam ochotę sobie pograć troszeczkę na mojej konsoli. Poczekajcie chwilę. Love it. Myślę, że starczy tego nawilżania mojej skóry pod oczami. I przejdziemy teraz do następnych etapów, jakim będzie makijaż. Myślę, że powinniśmy zacząć od pozbycia się pewnego produktu z mojej kosmetyczki, jakim jest This Bullshit.
Pozwólcie, że wezmę chusteczkę, ponieważ brzydzę się to robić w jakikolwiek sposób. To jest podkład dla osób, które potrzebują zakryć swój paskudny charakter. Przejdźmy do prawdziwego makijażu. Zacznijmy od bazy. Będzie to MAC Cosmetic, 'cause I'm rich. Listen this bitch. Okej, czas na klepanko, znaczy wklepywanko. You like that? Time to concealer. Spójrzcie to i słuchajcie tego. Zakręcamy z powrotem. Wracamy do naszej gąbeczki. Nie użyję go, ale wam go pokażę, bo wydaje mi się, że jest fenomenalny. Okay, it's time for blush.
Back to sponge. Love that. Another product is Galaxy Highlighter 3D Glow. Potrzebuję pędzla do tego. I uwaga. Ooh, that was good. Wet as pussy. Time to my powder. Listen this. To był dźwięk twoich kości na starość. O, spójrzcie, mam pędzelek i wiecie, co właśnie z nim zrobię? You need some makeup, girl. Look gorgeous. Love that. Birkin bag. Otwórzmy ją. I tutaj mamy the eyeliner. Back to brush my hair. Let's do some mascara. Right.
Sorry, kochani, sąsiadka właśnie włoży. Let's do lashes. Pomadka ochronna. Love it. Ale jak wiecie, dla mnie to za mało, dlatego trzeba dodać jeszcze lip gloss. What the fuck? Do it. Love it. Wracamy do opakowania Fenty Booty. Najważniejsza sprawa, highlighter. Girl, bez tego nawet nie wychodź z domu. Jeśli nie masz brokatu, nie podchodź. Ja. Wiecie co? Po całym tym ASMR troszeczkę zgłodniałem, dlatego myślę, że czas na małą nagrodę dla mnie.
Uuu. Dzisiaj skosztuję pudding mango z chia i orzechami w karmelu. Średnie. Biorę kawałek z orzechem. Starczy. Thank you so much for watching, guys. Mam nadzieję, że ASMR wam się spodobało. A jeśli byście chcieli znowu taki odcinek, to piszcie w komentarzach. Pamiętajcie o konkursie na Instagram, koniecznie tam wejdźcie i zostawcie follow mudormood oraz oczywiście suba, łapkę w górę i jakiś cool komentarz. Do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się i bye, bitches.